Czołem, moje misie. Dziś pokażę Wam, jak od A do Z założyć takie czterystupięciolitrowe akwarium. Omówię, jak wykonałem podłoże, hardscape oraz posadziłem rośliny. Powiem, ile kilogramów wsadziłem do akwarium, co dodaję po zalaniu zbiornika oraz przetestuję wodę. Zapraszam. Na samym początku zaczynamy zabawę z oklejeniem tylnej szyby. Folię taką zakupiłem w znanym sklepie budowlanym. Kolor biały pasuje oczywiście do obrysu akwarium. Po dokładnym odmierzeniu oraz wycięciu przechodzimy do przyklejania. W tym celu spryskuję szybę oraz folię wodą. Podpowiem, że przy takiej wielkości tła powinniśmy poprosić drugą osobę o pomoc. Do wygładzenia powierzchni używam pierwszej z brzegu plastikowej karty z portfela. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, to kliknij przycisk subskrybuj. Wówczas nie ominie Cię żaden film z mojego świata akwarystyki. Przy okazji daj kciuka w górę i niech ten film dotrze do najgłębszych czeluści internetu. Po dwóch godzinach spędzonych w kuchni wreszcie udało się dokładnie wypłukać żwir oraz piasek. Żwir potrzebny jest mi jedynie, by utworzyć tanie wzgórza w akwarium. W tym celu nasypię go do kapturów ochronnych dla roślin. Przy grubszym żwirze można oczywiście wybrać inny rodzaj zabezpieczającej płachty czy siatki niż ten przeze mnie użyty. Gdyby nie pomoc żony, to biedny ja z połamanym palcem pewnie bawiłbym się z tym ze trzy dni z płukaniem tego wszystkiego. Żwir sypiemy do kaptura i formujemy wedle własnych potrzeb. Ja chciałem uzyskać efekt podwyższonego trzeciego planu, gdzie znajdą się rośliny. Na koniec kaptury zawiązujemy. W taki oto sposób powstały nam niemal wzgórza Roztocza albo wzgórza Toskanii, jak ktoś woli. Gdy wszystko jest już jak powinno być, to piaskiem zasypujemy szczeliny między szybą a workami ze żwirem.
Za podłoże pod rośliny zastosuję ziemię do ziół. Dlaczego ziemia ta jest do ziół, a nie do kwiatów czy uniwersalna? Otóż ona nie posiada tyle chemii w środku, gdyż produkty z tej ziemi służą jako pożywienie dla człowieka. Musi zatem być pod tym kątem przebadana. Posiada również optymalne P H oraz jest bio. Układam kilkucentymetrową warstwę ziemi na workach ze żwirem. Następnie przykrywam ją oraz resztę dna kilkucentymetrową warstwą czarnego piasku. W taki sposób, by ziemia nie przedostawała się przez niego i niepotrzebnie robiła bajzel w akwarium. A tego z pewnością wolelibyśmy uniknąć. Na wierzchu tylko piasek. Skoro podłoże mamy gotowe, to pora zabrać się za hardscape. Z racji tego, iż nie jestem fanem korzeni, to wybrałem skały Igneous Rock. Kamienie są w ciekawym ubarwieniu i powinny być wartością dodaną w tym akwarium po zasadzeniu roślin. Zresztą sami zobaczycie. Kamienie przed włożeniem do akwarium należy oczywiście dobrze opłukać i wygotować. Należy pamiętać, że najważniejsze w akwarium są stworzenia w nim zamieszkujące. To dla nich je urządzamy, one muszą się w nim dobrze czuć. Muszą one mieć przede wszystkim gdzie pływać oraz gdzie się ukrywać, a woda powinna mieć odpowiednie parametry, by one żyły długo i szczęśliwie. Tak prezentuje się nasz hardscape. Wyspy zostały przysłonięte nieco skałami. Stworzyliśmy tym samym ciekawą kompozycję wizualną z pustym środkiem. Teraz możemy wyrównać podłoże, zanim posadzimy roślinki.
Kolejnym etapem i dość czasochłonnym jest sadzenie roślin. Większość roślin, które znajdą się w zbiorniku, dojechała do mnie z Invitala. Pozostałe wziąłem z mojej małej kostki. Rośliny, które będę sadził, to między innymi Eleocharis Vivipara, Eleocharis Mini, Alternanthera Reineckii Mini, Ludwigia peruensis, Alternanthera Splendida czy Cryptocoryne Nevellii. Spis wszystkich roślin w opisie filmu oczywiście. W celu łatwiejszego sadzenia roślin akwarium napełniłem częściowo wodą. Jest to szczególnie pomocne, gdyż roślinka źle zasadzona uniesie się nam do lustra wody. Na początek posadziłem Eleocharis Mini, który posłuży mi za trawnik przy lewej stronie zbiornika. Kolejną rośliną jest Hemianthus Callitrichoides, który natomiast będzie trawnikiem przy prawej wyspie. Tak to mniej więcej wygląda z góry. Wstępne zasadzenia trawników. One jeszcze nie są skończone. Z mojej kostki prosto do akwarium trafia Cryptocoryne Nevellii. Jest to roślinka na pierwszy lub drugi plan, bardzo ładnie wyglądająca. Posadzę ją między trawnikiem a skałkami. Na koniec dosadzam resztę Eleocharis Mini. Niech ten trawnik będzie w miarę kompletny. Po prawej stronie ląduje teraz Alternanthera Reineckii Mini. Jest to pierwsza z czterech roślin czerwonych, które pojawią się w tej części zbiornika.
W międzyczasie uzupełniamy trawnik z prawej strony akwarium i dalej sadzimy alternaterę. Sadzenie roślin jest dość żmudnym procesem. No ale jak się powiedziało A i wydało miliony monet na akwarium od Aquaela, to teraz trzeba sadzić roślinki. Pora posadzić Hydrocotyle tripartita, której liście przypominają mi natkę pietruszki. Mam nadzieję, że roślina zakorzeni się odpowiednio i nie trafi do niedzielnego rosołu. Przenosimy się na prawą stronę zbiornika i sadzimy czerwone rośliny z mojej kostki. Dodatkowo sadzimy Ludwigię peruensis jako ostatnią już czwartą roślinę czerwoną w zbiorniku. Ostatnią rośliną, jaką posadzimy, jest gwiazda tego wieczoru, Eleocharis Vivipara. Jest to roślina na ostatni plan, coraz bardziej popularna wśród akwarystów. Zakupione cztery koszyczki tej rośliny wydają się być odpowiednią ilością na to akwarium. Po posadzeniu ostatniej sztuki Eleocharis Vivipara zalewamy akwarium.
Tak prezentuje się zbiornik w pełnej okazałości. Powstały dwie wyspy różniące się od siebie kolorystycznie za sprawą roślin z trzeciego planu oraz wielkością. Żwir posłużył do stworzenia wzgórz, na których znajdują się rośliny na trzeci plan. W połączeniu z ziemią do ziół mamy o wiele, wiele tańszą alternatywę od substratów. Dodatkowo wizualnie dno wygląda lepiej, gdyż całość pokrywa czarny, jednolity piasek. Dajcie znać w komentarzu, która strona lepiej Wam się podoba. Do akwarium włożyłem dwadzieścia kilogramów żwiru, osiem litrów ziemi, trzydzieści kilogramów piasku oraz dwadzieścia pięć kilogramów kamieni. Przypominam, że żwir oraz piasek musimy dokładnie opłukać przed umieszczeniem w akwarium, a skały dodatkowo wygotować. Za filtrację będzie tu odpowiadać filtr Fluval F X cztery, zaś za ogrzewanie grzałka z termostatem od J B L-a o mocy trzysta watów. Prawa strona nieco przypomina mi scenę z Króla Lwa, gdy mały Simba jest pokazywany światu na rękach Rafikiego. Jeśli też masz takie skojarzenie, napisz w komentarzu Simba. Po zalaniu wody do akwarium wlałem dziesięć litrów dojrzałej wody z małego zbiornika. Dodałem bakterie na start oraz uzdatniacz od Aquaela. Po jednym dniu od zalania podmieniłem pięćdziesiąt procent wody, a w dniu trzecim wlałem profilaktycznie Wużel Active, by pozbyć się ewentualnych ślimaków.
Testy na N O dwa wypadły bardzo dobrze. Teraz tylko czekać, aż zbiornik dojrzeje. Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu. Pamiętaj, by być na bieżąco, subskrybuj ten kanał. Do zobaczyska, ludziska. Cześć!